No hej, z tej strony Olopomidoro i dzisiaj wracamy sobie do Grow a Garden, w którego w sumie ja ciągle gram, ale nie nagrywam z niego odcinków. Ale widzowie, zanim to, zostawcie tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, wbijcie na Discorda. E, no i co widzowie, dzisiaj... Dzisiaj obczajmy sobie nowy e, update z pszczółkami, bardzo fajny, ja wczoraj sobie pograłem, nagrywam to już następnego dnia, więc powiem wam tak, no giga fajny update'ik wprowadzili. No i dzisiaj sobie go całego omówimy oraz e, otworzymy sobie jajko, tutaj to z pszczółkami, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. A jeżeli chcecie więcej odcinków i seria z Grow a Garden, e, zostawcie tutaj sporo łapeczek w górę, powiedzmy tak dwieście łapeczek w górę i pojawi się następny filmik z Grow a Garden. A jeżeli nie chcecie, to możecie napisać w komentarzu, no bo powiem wam tak, no z R C U powoli kończy się y, content, więc przejdźmy sobie do nowego tutaj update'iku, który dodali, no bo ja oczywiście gram ciągle w Grow a Garden, od kiedy nagrałem poprzedni odcinek i no, czy tryharduję, nie wiem, mam osiem miliardów kasy, mam sto osiemdziesiąt trzy właśnie e, miodku, za który możemy tutaj kupować sobie e, nowe rzeczy. No tym razem tutaj sami widzicie, nic nie mam, bo ja sobie kupuję te Big Crate na pewno i Flower Seed e, paki, więc moim zdaniem update e, spoko. Wiem, że wprowadzili sporo tutaj nowych rzeczy. Możemy sobie na start otworzyć sobie tutaj. O kurde, co, co to jest? Dobra, nie mam pojęcia. No i też mamy to. E, Zobaczymy, co tutaj dropnie, taka statuetka, więc spoko. No i mamy też trzy jajka, bo jest tutaj, e, jestem tutaj po nocy, więc co? Otwórzmy sobie Bóg jajko, zobaczymy, co tutaj nam dropnie z niego. Oby coś dobrego i będzie to, okej, e, ślimak, czyli najgorszy drop. E, Potem mamy night jajko, gdzie liczymy właśnie na tego rakuna. E, No i chyba nie będzie, no na pewno nie będzie. Mamy tutaj e, kreta, którego ja tutaj mam oczywiście większego. E, No i teraz e, tutaj Bee Egg otwieramy i będziemy tutaj mieli pszczołę. Zwykłą chyba pszczołę mamy, więc kurczę, y, nie wiem, w sumie możemy sobie zobaczyć, co to jest za pszczoła. Wygląda spoko, ale zobaczymy, co ona może nam y, dać, bo ona chyba może być dobra. Z tego, co widziałem, to ona robi nam tą mutację, która y, tutaj do tego honeycomb kompresora daje. Więc zobaczmy tutaj, która to jest pszczoła, ale wydaje mi się, że to jest ta niestety, ale pierwsza. A nie, dobra, mamy Honeybee, czyli dwadzieścia pięć procent, tak mi się zresztą wydaje i ona nie wiem, co daje, więc my sobie możemy zobaczyć. Dobra, mamy Honeybee e, i w takim razie weźmy sobie jakiegoś tutaj naszego peta, który nam na razie nie będzie potrzebny, weźmy sobie tego, no i weźmy sobie oczywiście e, Honeybee i zobaczmy, co ona daje. Co każde dwadzieścia minut e, obok owoce, no czyli po prostu co dwadzieścia minut ta pszczoła zamienia owoce dookoła w pollinated mutacje. Więc w sumie na ten update jest to bardzo do, dobre, dobra pszczoła, ponieważ no można sobie przerabiać, co nie? Więc ja sobie ją zostawiam. E, prawdopodobnie zamiast, nie wiem, czy tego jeża, którego miałem, szczerze. Dobra, Blood Moon Hedgehog i będziemy musieli go dać tutaj zamiast Kurczę, nie mam pojęcia, widzę, więc możecie mi tutaj dać znać. Ja na razie e, spróbuję, próbuję wyekspić tego Caterpillara na czterdziesty piąty, żeby sobie zrobić dodatkowy equip. No i co, widzowie, omówmy sobie pokrótce update'ik. Z tego co wiem, tutaj cztery albo trzy nowe mutacje. E, Jedna to właśnie jest to Pollinated, e, druga to jest e, Twisted, czy coś takiego, kiedy tornado jest, więc myślę, że e, jest to w miarę spoko. E, No i też dodali chyba z w- tym, z w- czarną dziurą, też pamiętam, ale możemy sobie ją tutaj zobaczyć, bo ja miałem takie coś. E, Gdzieś tutaj w tym miejscu, ale nie wiem, czy ja tego przypadkiem nie zebrałem. E, chyba, a nie, jest tutaj, Void Touched. Okej, dobra, dodali Void Touched i jeszcze jakąś jedną chyba dodali, ale nie jestem szczerze pewny. E, No i co, widzowie, to chyba na tyle. Jeszcze mamy tutaj Seed Packa, którego możemy sobie otworzyć. E, Gdzie jest ten Seed Pack? Mamy tutaj Flower Seed Packa, więc otwieramy, zobaczymy, co nam dropnie i będzie to... Kurde, prawie Pink Lily nam dropła. Pink Lily to jest chyba przed, przedostatnia rzecz. E, No i co, lecimy następny raz, zobaczymy, co nam dropnie. Liczę na Sunflowera i mamy e, różę niestety. Róża to jest ta najczęstsza. A mi się udało to, e, to Purple Dahi, Dahlia, więc e, moim zdaniem spoko. To jest chyba przed, przed, przy, nie, nie przed, przed ostatnia, tylko przedostatnia e, właśnie kwiatek, przedostatnia kwiatek, przedostatni kwiatek oczywiście, więc pójdźmy sobie go sprzedać, zobaczmy, ile on jest warty. E, sell this i zobaczmy. O kurde, ej, dużo jest warty. Bez tej mutacji, no w sumie ta mutacja daje sporo, no ale dobra, ogólnie to osiemset tysięcy. E, powiedzmy, że jest w miarę sporo. Mamy tutaj też oczywiście lilac, lilac widzowie, Foxglove, e, no i róże. To są wszystkie tutaj kwiatki, które mam. E, ja je oczywiście tutaj będę zbierał, no i mamy tutaj też dużo, dużo melonów Moon i mamy też Moon Mango, ale nie grałem w poprzednim update'cie jakoś bardzo, bardzo długo. E, wie- Pierwsze co bym na pewno zrobił tutaj, to nakarmił moje zwierzaki, bo no trochę tak e, nie żyją. Ogólnie update'ik bardzo, bardzo fajny, przyjemny do grania, na pewno lepszy niż poprzedni. E, W poprzednim nie nagrywałem niestety, ale możemy wrócić, jeżeli tutaj zostawicie te dwieście łapeczek w górę, mam nadzieję, że dacie radę. O, tam w ogóle mamy w jajkach legendarne jajko, więc możemy sobie kupić. Nie wiem, czy tam jest coś ciekawego, ale e, zawsze przyda się takie jajeczko. No mamy tutaj Turtle, e, Polar Bear, w ogóle na T P to jest też sto procent szans. Tego udało mi się ogólnie dropnąć, ale e, go oddałem. No i jeszcze kosmetyki możemy sobie zobaczyć, bo tutaj też ciekawe rzeczy są. Green Tractor za pół miliarda, no chyba ich coś boli. No dobra, możemy sobie kupić Green, Green Tractor, ale nie wiem, po co mi on. Wydaliśmy właśnie pół miliarda na jakiś traktor. No, mocna gra, szczerze. Jeszcze tutaj seedsy, ale myślę, że tutaj nic nie będzie. Apple jest, y, no dobra, nic nie ma. Więc widzę, tak wygląda właśnie mój ogródek. Mam bardzo dużo miejsca, no bo mam tutaj, no tylko tutaj mam mało, bo tutaj są te moon melony, jest tutaj też zwykłe mango, durian, jakieś tutaj eventowe z poprzedniego eventu Moonflowery i tak dalej.
E, eggplanty, tutaj mamy grape'y, pa-, papiery, papiery widzowie, mamy tutaj te, e, o, tutaj w ogóle mamy zamienionego na te pollinated. Ciekawe, czy mi zamieni ta pszczoła. E, i czy ona pojedynczo zamienia, czy jak? Weźmy ją, zobaczmy. No dobra, dookoła, czyli chyba nie jedną. No dobra, jak i nie jedno, to myślę, że to może być w miarę mocna rzecz na tą, e, na tą aktualizację, no bo musimy na środku dawać oczywiście miód, który daje nam dodatkowy miód. Tylko że ja go mam tyle, że widzowie, tak naprawdę ja nie muszę przez parę tutaj refreshów i przez parę tych swarm eventów nic robić. Jak nie widzieliście swarm eventu, to polecam sobie wbić, no bo on, e, no nie wiem ile, z dziesięć, dwadzieścia może, no dobra, zgaduję, że z piętnaście owoców wam zamienia te pollinated, a musicie <clears throat> dziesięciokilogramowe, ja najpierw nie wiedziałem, więc w sumie mogę wam powiedzieć, że możecie sobie to stakować, czyli możecie tam włożyć dziesięć po jeden kilogram lub nie wiem, no, no po prostu możecie sobie to stakować, więc myślę, że nie jest to bardzo, bardzo zły update. E, myślę, że to jest jeden z lepszych, e, ale, e, ogólnie jedyne, co tutaj możecie fajnego zdobyć tym razem, no to ten Honey Sprinkler, on, on jest fajny, no bo on też zamienia właśnie w tą mutację. Bee Egg, no to Bee Egg to tutaj polujcie w te trzy pety, w ogóle nie wiem, czemu to jest taki przeskok dziwny, bardzo dziwny przeskok, szczerze, ale no myślę, że uda mi się coś zdropnąć z tych petów. E, te na dole rzeczy, no to są oczywiście tylko dekoracje, no i mamy tutaj też High Fruit, który podobno jest średni i nektarynkę widzę mamy, która też podobno jest, e, średniawa, więc, e, no Flower Seed Packi, myślę, że tutaj powinniście polować właśnie na Sunflowera, e, na te Purple Dahlia, e, ja właśnie mam taką jedną i Pink Lily, reszta myślę, że jest taka no, słaba mniej więcej, więc myślę, że tutaj jakoś ciekawych rzeczy nie ma w tym update'cie do sadzenia, no bo, y, no, poprzedniej było więcej, no bo tam były jakieś, e, różne ciekawe rzeczy, które są prawdopodobnie więcej warte, a te kwiatki jakoś tak, widzowie, nie wiem, mnie jakoś nie pociągają te kwiatki, żeby tutaj, e, grać dużo, ale na pewno będę grał, e, jeżeli będziecie chcieli serię, to pamiętajcie, dwieście łapeczek w górę, tak pokrótce wam przedstawiłem update'cik i, e, to, co mam w tej gierce, e, w tej chwili, więc mam nadzieję, że ci się spodobał. Jeśli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, pamiętajcie, dwieście łapeczek w górę, następny film z Grow a Garden. Trzymajcie się i siema!